Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem, w jaki sposób bezpiecznie możemy relaksować czy też wydłużać tylne mięśnie uda, ale też powiem, w jaki sposób nie należy tego robić i dlaczego. Zapraszam do oglądania. Na początek krótka przypominka, jak te mięśnie pracują i jaka jest ich funkcja. I będzie to punkt wyjścia do tego, aby ustawić sobie następnie pozycję do ich wydłużania. Są to mięśnie, które działają na dwa stawy, na staw biodrowy i kolanowy. Kolano zginają, biodro prostują. Czyli w sytuacji, kiedy miałbym maksymalnie zgięte kolano, maksymalnie wyprostowaną, maksymalny wyprost w stawie biodrowym, mięśnie wtedy byłyby maksymalnie skrócone, ich przyczepy najbardziej zbliżone. Czyli jeśli chciałbym te mięśnie teraz wydłużać, muszę wykonać ruchy przeciwne, czyli muszę zgiąć maksymalnie nogę w biodrze i próbować tą nogę prostować. Wygodniej będzie nam zdecydowanie to wykonać w pozycji leżącej, kiedy kręgosłup mój jest w pozycjach swoich neutralnych. Głowę mam podniesioną, więc zabezpieczony też kręgosłup szyjny. Pamiętamy, żeby głowa była na szerokość pięści, nieco wyżej uniesiona. Wykonuję maksymalne zgięcie w biodrze, przytrzymuję to zgięcie i próbuję wyprostować nogę w kolanie. Ważne jest, aby nogę utrzymywać przy klatce piersiowej, ponieważ wielokrotnie jest tak, że mięśnie naprawdę jak są skrócone, one będą powodowały, że przyczep będzie chciał mi się zbliżyć i udo będzie mi odchodziło od klatki piersiowej. Ja przytrzymuję i idę i statycznie utrzymuję tą pozycję. Jest to wyzwanie dla mojego mięśnia czworogłowego, który teraz pracuje. Taka propozycja rozciągania funkcjonalnego. Pracuje mięsień czworogłowy, który jest antagonistą tylnych mięśni. Tylne mięśnie się teraz wydłużają. To jest wariant pierwszy. Utrzymuję to pół minuty, może minutę. Następnie robię przerwę. W przerwie mogę pracować z drugą nogą. Po przerwie robię drugą serię. W tej drugiej serii mogę wykonać ćwiczenie w ten sam sposób, a mogę spróbować wprowadzić niewielką modyfikację. Ja tak robię zwykle. Nie wiem, który wariant jest lepszy. Warto na sobie przetestować. Jest to na pewno jakieś urozmaicenie. Wchodzę w maksymalny wyprost, podobnie w kolanie. Lekko odpuszczam. I pompuję sobie, pracuję sobie, wchodząc w duży opór i z niego wychodząc. I w czasie to również powinno trwać około pół minuty.
Do minuty. Taka dość intensywna praca dla mięśnia czworogłowego to jest. Ok. Wiem już, jak rozciągać. Wcześniej natomiast warto by poznać, trochę odwróciłem kolejność, jaka jest norma, w jaki sposób możemy sobie sprawdzić, czy te mięśnie faktycznie musimy wydłużyć. Taki podstawowy test, który możemy wykonać, to jest po prostu test uniesienia prostej nogi. Unoszę prostą nogę. Jeśli moja cała noga jest prostopadle do podłoża, mam normę. Jeśli ta noga jest ustawiona gdzieś niżej, jest problem. No, ewentualnie mogę ten test trochę zmodyfikować i najpierw zgiąć nogę w biodrze 90 stopni i próbować ją wyprostować w kolanie. Tak? Bardzo wiele osób w takiej pozycji już czuje tutaj naprawdę duże ciągnięcie. Ok, czyli wiemy, w jaki sposób robić to bezpiecznie w takiej pozycji leżącej. A teraz kilka uwag odnośnie błędów, które się wykonuje. Głównym błędem, o, to też można tą samą nogę, który obserwuję, to jest, ja teraz używam sobie pasa, natomiast to też przy użyciu gum, to jest zakładanie nogi w taki sposób i próba pociągnięcia. I teraz, o, coś czuję, jakieś ciągnięcie gdzieś pod kolanem, może łydka. To jest spowodowane tym, że wprowadzam sobie poprzez ten ruch stopy w dół, czy jakbym wykonywał ruch w kierunku przeciwnym, dodatkowe napięcie dla układu nerwowego. Nie chcę tego robić. Chcę, żeby układ nerwowy był w miarę rozluźniony, dlatego moja stopa jest cały czas w pozycji neutralnej. I w tej pozycji neutralnej sobie ćwiczę, czyli nie dokładam ani zgięcia, ani tym bardziej tego ruchu, ponieważ to mi wprowadza napięcie dla układu nerwowego. My myślimy, że się rozciągamy, bo uczucie jest zbliżone, a tak naprawdę drażnimy sobie układ nerwowy. No i może być tak, że jeśli ktoś ma problem z kręgosłupem lędźwiowym, to w ten sposób sobie te objawy swoje zaostrzy. To są techniki neuromobilizacyjne, które akurat nie są tematem dzisiejszego odcinka. Dlatego należy pamiętać, że stopa musi być w pozycji neutralnej, ponieważ tak jak powiedziałem, te mięśnie, tylne mięśnie uda nie przyczepiają się do stopy, dlatego a ruchy stopą mogą nam wpływać na zwiększone jakieś dolegliwości bólowe, czy takie zbliżone do rozciągania lub nie. Te mięśnie przyczepiają się tylko do podudzia i do guza kulszowego. Ok.
Inne warianty, w związku z tym, jakie często widzimy i jakie są propozycje na rozciągania, no to są propozycje różnych skłonów, tak? Czy to nosem gdzieś tam do kolana chcę się zbliżyć, czy jakieś analogiczne pozycje, że gdzieś w siadzie, gdzieś tam tu mam złapać palcem, nos do kolana, no nie muszę zbliżyć nosa do kolana. Nie ma takiej potrzeby, nie ma takiej potrzeby, żebym wykonywał skłony, żebym ten ruch zaczynał i rozciągał tylne mięśnie uda poprzez rozciąganie i wydłużanie w jakichś skłonach kręgosłupa całego, czy to całego kręgosłupa. Kręgosłup powinniśmy chronić. Najwięcej problemów, jeśli chodzi o cały narząd ruchu, jest z kręgosłupem, przez to, że on jest nadmiernie obciążany albo niewłaściwie. Dlatego chrońmy ten nasz kręgosłup i nie rozciągajmy żadnych mięśni, jeśli nie ma takiej potrzeby, kosztem kręgosłupa. Stąd ta bezpieczna pozycja leżąca, w której sam się rozciągam, którą zalecam moim pacjentom, ponieważ ona chroni nasz kręgosłup, a przy okazji jest wygodna. Ok. Dlaczego tylne mięśnie uda się napinają? Najczęściej dlatego, one są też prostownikami biodra, jeśli nie pracuje pośladek dobrze, stoimy w takim wzorcu, gdzie miednica jest ustawiona w przodopochyleniu, te mięśnie przyczepiają się od tyłu do guza kulszowego, no i one niejako wtedy, kiedy guz kulszowy przemieszcza się do góry, one trzymają tą miednicę, co powoduje, że jeśli długo stoję w tej pozycji, to te mięśnie cały czas muszą mi ten ruch hamować. Z drugiej strony bardzo wiele czasu teraz spędzamy w pozycji siedzącej. Jeśli siedzimy, mam zgięte kolano, czyli mam przyczep zbliżony, mięsień skrócony. Jeśli siedzę w takiej pozycji, gdzie miednica jeszcze dodatkowo jest ustawiona w tyłopochyleniu, czyli guz kulszowy przemieszcza mi się w kierunku do kolana, co powoduje, że zbliża mi się, skraca mi się mięsień poprzez zbliżenie przyczepów. No i jeśli ktoś w tej pozycji siedzi 8 godzin dziennie w pracy, potem w aucie, jeszcze w domu, no to nie ma się co dziwić, że taka pozycja następnie się utrwala i jest problem z nadmiernym napięciem, czy też skróceniem tylnych mięśni uda. A dlaczego należy zadbać o to, aby mieć prawidłowe zakresy ruchu, jeśli chodzi i elastyczność mięśni, ponieważ mięśnie tylne uda przyczepiają się też do łąkotek.
W związku z tym, jeśli one są krótkie, a taka osoba, która dużo siedzi, ma te mięśnie nadmiernie napięte, lubi potem na przykład szybko chodzić, albo inne osoby idą biegać. Wiele osób bardzo ostatnio dużo biega i bieganie staje się popularne, a mają te mięśnie krótkie. I w momencie, kiedy robi fazę wymachu, te mięśnie, przyczepiając się do łąkotek, będą powodowały, ponieważ mięśnie będą ciągnęły te łąkotki do tyłu, one będą chciały się przemieszczać do przodu, mogą powodować mikrourazy tych łąkotek i jakieś problemy z kolanem. Jeśli nie z kolanem, to ta sama faza wykroku powoduje pociąganie miednicy, może powodować pociąganie miednicy do tyłu, czyli chodząc będę wykonywał ruchy miednicy, które będą przenosiły mi się na kręgosłup lędźwiowy i z kolei to może wpłynąć na jakieś dolegliwości bólowe ze strony kręgosłupa lędźwiowego. <clears throat> Dlatego warto zadbać o długość, prawidłową, optymalną długość tylnych mięśni uda. Dla jednych osób będzie to z korzyścią dla kolana, dla innych z korzyścią dla kręgosłupa lędźwiowego, a jeszcze dla innych osób będzie to korzyść dla biodra, które wreszcie zostanie gdzieś w tej pozycji, ustawione w pozycji maksymalnego zgięcia i ten przyczep bliższy będzie też wreszcie oddalany. Bo proszę też zwrócić uwagę, że w momencie, kiedy ja stoję <clears throat> czy leżę, kolano mam wyprostowane, czyli te przyczepy tu są maksymalnie oddalone. A rzadko kiedy jest tak, że maksymalnie oddalone są przyczepy, jest przyczep bliższy, ponieważ rzadko kiedy tak naprawdę wchodzimy w maksymalne zgięcie. Stąd też taka odwrócona pozycja, jaką zaproponowałem, czyli maksymalne zgięcie i wyprost. I w takiej pozycji też mógłbym na przykład po rozgrzewce w parku oprzeć się o drzewo i tytułem sprawdzenia kondycji, wydłużenia tylnych mięśni <clears throat> przetestować sobie, czy lekko tak funkcjonalnie sobie rozgrzać, zamiast wchodzić gdzieś w jakieś skłony i przeciążać sobie kręgosłup lędźwiowy. <clears throat> Oczywiście to jest tylko przykład taki podstawowy i bezpieczny, jaki pokazuję w dniu dzisiejszym. Oczywiście są inne też techniki, czy to z terapeutą, czy do wykonywania we własnym zakresie bardziej zaawansowane. Jeśli ta technika nie będzie optymalna, być może jest jakaś inna przyczyna która sprawia, że te mięśnie są nadmiernie napięte. One też chronią układ nerwowy, więc jeśli coś się dzieje z kręgosłupem, one często też się nadmiernie napinają. I może wówczas warto odwiedzić mnie w gabinecie na konsultację. Zapraszam osoby z Wrocławia i okolic. A jeśli nie do mnie, to w imieniu innych kolegów terapeutów manualnych myślę, że mogę sobie na to pozwolić. Zapraszam. Odwiedzajcie gabinety fizjoterapeutów manualnych, którzy swoją edukację zakończyli zdanym egzaminem, ponieważ to są specjaliści, którzy zajmują się tego rodzaju problemami. I tradycyjnie w opisie do tego filmu zamieszczę link do wyszukiwarki takich fizjoterapeutów i poprzez kliknięcie w swoje miasto, czy gdzieś tam w okolice, można sobie takiego specjalistę znaleźć i do tego zachęcam. Mam nadzieję, że temat wyczerpałem. O, jeszcze jedna rzecz mi przyszła do głowy, o której chciałem wspomnieć wcześniej. Co jeśli się okaże, że podczas ruchu zgięcia w biodrze okaże się, że zginam i boli mnie biodro? Też tak może być. Że czuję, że mógłbym więcej, ale boli biodro. No oczywiście nie wchodzę w ten ból. Wchodzę, zatrzymuję się w tym pierwszym bólu, który mogę i sobie pracuję. Z drugiej strony może być taka sytuacja, że tu z biodrem nie będzie problemu, ale maksymalne zgięcie spowoduje, że druga noga mi się zacznie gdzieś tam zginać. Nie będzie chciała leżeć prosto. Tak? No to z kolei będzie świadczyło o tym, że po drugiej stronie mięśnie zginacze biodra, któreś mięśnie są skrócone. No i to już będzie jakiś taki znak, że no okej, mam skrócone tylne mięśnie, ale mam gdzieś tu mięśnie przednie też skrócone. Może warto zarzucić pomysł napraw się sam, zrób to sam, tylko faktycznie warto wtedy odwiedzić dobrego fizjoterapeutę manualnego, żeby sobie z tym problemem poradzić, bo okazuje się, że tych problemów jest więcej. Nie tylko tylne mięśnie, ale też i mięśnie po stronie przedniej. Mam nadzieję, że temat wyczerpałem. Za uwagę dziękuję. Zachęcam też do dzielenia się tym materiałem. Bardzo mile są widziane jakieś komentarze z Państwa strony. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny film. Do widzenia.